Niskie temperatury.
Rozumiem, że ten fonon to moment pędu przenosi, nie moment magnetyczny.
Tam jest koniec.
Żebyś więcej trochę na końcu poświęcił temu mechanizmowi.
Dzień dobry Państwu. Wielokrotnie tutaj na tej sesji sprawozdawczej opowiadałem Państwu o właściwościach optycznych nanostruktur z półprzewodników 2,6. Dzisiaj opowiem o innym zagadnieniu, o ekscytonach w półprzewodnikach dwuwymiarowych, o temacie, którym zajmuję się od jakiegoś czasu z kolegami i koleżankami z Laboratorium Wysokich Pól Magnetycznych w Tuluzie. Ta prezentacja będzie dotyczyła trzech prac, które ukazały się w zeszłym roku. Badania te zostały wykonane na takich materiałach jak monowarstwowy dwusiarczek wolframu, dwusiarczek molibdenu albo dwuselenek molibdenu. Również była praca o atomowo cienkim czarnym fosforze, o tym nie będę mówił. Natomiast ponieważ, o ile się orientuję, to w instytucie takie materiały nie są badane, przynajmniej nie pod kątem ich właściwości elektronowych, więc w czasie tej prezentacji będę chciał zareklamować niejako interesującą fizykę, jaka w tych materiałach jest ukryta, natomiast szczegóły tych prac raczej pojawią się w skrócie telegraficznym. Proszę Państwa, wszyscy wiedzą, znaczy historia tych materiałów <laughs> zaczęła się od grafenu, atomowo cienkiej warstwie atomów węgla, która została pierwszy raz wyizolowana na Uniwersytecie w Manchesterze w grupie Geima i Nowosielowa poprzez odlepianie plastrem kolejnych warstw grafitu, czyli przez wykonywanie mniej więcej takiej czynności. To było możliwe dlatego, że wiązanie w takiej pojedynczej warstwie jest bardzo silne, natomiast warstwy między sobą utrzymują się tylko dzięki słabym oddziaływaniom van der Waalsa. Okazało się, że nie tylko grafen można w ten sposób uzyskać i wkrótce później ukazała się praca z tej samej grupy Nowosielowa i Geima, w której pokazano, że można również w ten sposób dostać cienką warstwę takiego skomplikowanego i egzotycznego dla mnie tlenku, a także monowarstwowy płatek dwusiarczku molibdenu, czy też dwuselenku niobu. Te dwa materiały należą do rodziny dwóch alkogenków metali przejściowych. To jest bardzo duża rodzina. Ten materiał jest metalem i nadprzewodnikiem. MoS2 jest półprzewodnikiem i o tej rodzinie materiałów będę opowiadał w dalszej części tej prezentacji. Otóż Państwo mogliście się z tymi materiałami zetknąć, ponieważ są od dawna wykorzystywane jako smary, rowerzyści bardzo je lubią. Półprzewodnikowe związki to są te wymienione tutaj, to są dwuhalkogenki molibdenu albo wolframu i tak jak w wypadku grafitu, ich poszczególne warstwy są słabo związane oddziaływaniami van der Waalsa, co właśnie umożliwia dobre smarowanie między innymi. Również fizycy znają te materiały od dawna. Ich struktura pasmowa była znana już w latach 60. czy 70. i było wiadomo, że w objętościowej formie te materiały wykazują przerwę skośną. Wierzchołek pasma walencyjnego jest w punkcie gamma, natomiast minimum pasma przewodnictwa znajduje się w połowie drogi między punktem gamma i punktem K. Strefa Brillouina ma kształt takiego sześciokąta, co odzwierciedla symetrię krystaliczną tych kryształów. Kiedy się okazało, że można takie materiały ścieniać, ludzie zaczęli się zastanawiać, co wtedy się będzie działo ze strukturą pasmową i okazało się, że kiedy przechodzimy od formy objętościowej do warstw o grubości kilku monowarstw, aż do pojedynczej monowarstwy, to minimum w punkcie gamma, to energia tego minimum w punkcie gamma obniża się i również obniża się energia minimum w punkcie K w paśmie przewodnictwa. W związku z tym monowarstwowe dwuchalkogenki metali przejściowych są półprzewodnikami o prostej przerwie. Towarzyszy temu efektowi wielki wzrost intensywności fotoluminescencji w porównaniu z grubszymi, z materiałami o większej grubości. No ale jest wiele półprzewodników o prostej przerwie, wiele z nich świeci, więc co tak naprawdę jest ciekawego w tych konkretnych materiałach? Przyjrzyjmy się zatem bliżej strukturze pasmowej tych monowarstw. Otóż to jest jeszcze raz narysowana ich strefa Brillouina. Prosta przerwa jest w punktach K znajdujących się tutaj w wierzchołkach tego sześciokąta. Otóż wierzchołek pasma walencyjnego zbudowany jest z orbitali d metalu przejściowego, co w skrócie prowadzi do tego, że jest bardzo silne oddziaływanie spinorbitalne i te krawędzie pasm są rozszczepione przez to oddziaływanie spin-orbitalne, tak silne. W związku z tym obserwujemy dwa przejścia ekscytonowe oznaczane zwykle jako A i B. Ponadto struktura krystaliczna takiej monowarstwy nie ma symetrii inwersji. W związku z tym momenty magnetyczne związane z elektronowymi funkcjami Blocha w tym punkcie K i w sąsiedniej dolinie mają przeciwny kierunek. Prowadzi to do reguł wyboru, optycznych reguł wyboru takich, że światło spolaryzowane kołowo prawoskrętnie jest absorbowane przez nośniki w dolinie K, natomiast światło spolaryzowane lewoskrętnie przez nośniki w sąsiedniej dolinie. W związku z tym mamy do czynienia z nierównoważnymi dolinami K i K', które możemy traktować niejako jako taki binarny indeks, jako pseudospin. I ten pseudospin jest analogiczny do spinu elektronowego w takich półprzewodnikach jak arsenek galu, w tym sensie, że tak jak w arsenku galu możemy światłem wygenerować polaryzację spinową, tak w tych materiałach możemy światłem wygenerować polaryzację dolinową. To mogę pokazać na tym slajdzie. To jest wynik eksperymentu Pomiaru fotoluminescencji pobudzanej kołowo w monowarstwowym dwuselenku wolframu. Mierzymy luminescencję w dwóch polaryzacjach kołowych i stopień polaryzacji tej luminescencji, którego zanik jest tutaj namalowany, odzwierciedla zmianę polaryzacji dolinowej, czyli zanik tej polaryzacji związany jest z rozpraszaniem pomiędzy dolinami. Takie monowarstwy możemy uzyskać nie tylko poprzez odlepianie plastrem, ale w szczególności koledzy z Politechniki w Lozannie, z którymi współpracujemy, potrafią wyhodować poprzez chemiczną depozycję z fazy pary taką monowarstwę o powierzchni prawie centymetra kwadratowego i na takich właśnie takie materiały pozwalają w szczególności prowadzić pomiary spektroskopowe bez wykorzystania technik mikroskopowych, które są koniecznie w tym wypadku, gdyż takie płatki mają rozmiary mikronów. I na takich właśnie materiałach wykonaliśmy eksperyment opisywany w tej publikacji, w którym mierzyliśmy transmisję światła w polaryzacjach kołowych i w bardzo wysokich polach magnetycznych do 65 Tesli. Celem tej pracy było wyznaczenie G-czynników ekscytonowych, w związku z tym rejestrujemy energię tych przejść w funkcji pola magnetycznego, wyznaczamy rozszczepienia i wyznaczamy G-czynniki, które w tym wypadku wynoszą mniej więcej 4. Te G-czynniki biorą się stąd, że energia Zemana takiego ekscytonu bierze się z momentów magnetycznych elektronów i dziur. W tych materiałach są trzy wkłady do takich momentów magnetycznych. Jest to wkład, nazwijmy go blochowski, od tych momentów magnetycznych, które dyktują reguły wyboru, związane z orbitalnym momentem magnetycznym, związanym z kolei z blochowską funkcją falową elektronów. Jest moment spinowy, a także moment atomowy związany z orbitalami typu D. Kiedy się to wszystko uwzględni, dostaje się takie wyrażenie, w którym ta czwórka pochodzi od tego wkładu atomowego, a to wyrażenie od tego orbitalnego momentu blochowskiego. Ponieważ masy efektywne w tych materiałach są bardzo podobne, wynoszą mniej więcej 0,4 masy spoczynkowej elektronu, to jest bliskie zero i w związku z tym G-czynnik ekscytonowy wynosi mniej więcej 4, tak jak żeśmy zmierzyli. W tych pracach interesowało nas to, czy wartość tego G-czynnika zmienia się z temperaturą i czy naprężenia w takiej monowarstwie generowane poprzez zmiany temperatury wpływają jakoś na właściwości elektronowe. Okazało się, że nie, a skąd się biorą te odstępstwa od G równego 4, to proszę mnie zapytać później albo przy plakacie w czasie sesji plakatowej.
Monowarstwy można również hodować w epitaksji związek molekularnych. My dopiero zaczynamy to robić tutaj w instytucie. Pewne osiągnięcia w tej materii ma na przykład grupa profesora Furdyny z Notre Dame. A jeszcze inną metodą, o której teraz chciałbym powiedzieć, jest eksfoliacja w cieczy. Jest to taka metoda, w której kupuje się objętościowy proszek w supermarkecie z dwuwymiarowymi półprzewodnikami, produkuje się roztwór, a następnie poprzez umiejętną sonikację w płuczce ultradźwiękowej oraz wirowanie można, jeśli się to rzeczywiście robi umiejętnie, można dostać takie cienkie płatki o wielkości dochodzących do kilkuset nanometrów. Próbka, którą myśmy mierzyli, jest tutaj przedstawiona, jej taka charakteryzacja, powiedzmy, morfologiczna i optyczna. Zawiera płatki, zawiera zespół płatków, zespół niejednorodny. Tutaj widzą Państwo rozkład rozmiaru podłużnego, a także rozkład grubości. Widać, że monowarstwy stanowią mniej więcej 1/3, 1/4 wszystkich płatków w takim zespole. To jest widmo ekstynkcji, powinienem powiedzieć, takiego roztworu. Widać przejścia związane z ekscytonem A i B. Możemy wziąć kroplę takiego roztworu i rzucić na jakieś podłoże, zmierzyć fotoluminescencję i tutaj widzimy sygnał. Ta fotoluminescencja, proszę Państwa, jest sygnałem pochodzącym tylko od monowarstw, ponieważ intensywność luminescencji od tych grubszych warstw jest rzędu wielkości słabsza. W związku z tym, mierząc taką fotoluminescencję, możemy powiedzieć, że to, co próbkujemy, to są tylko monowarstwy. I celem drugiej pracy, o której chciałem teraz powiedzieć, było zrozumienie, jakie jest źródło tej fotoluminescencji w niskiej temperaturze. Mierzyliśmy zatem, to jest to tajemnicze widmo, którego pochodzenia które chcieliśmy zrozumieć, skąd pochodzi. No i pomiar funkcji temperatury w szczególności pokazał, że tutaj się pojawia drugi pik, którego intensywność rośnie z temperaturą i on dominuje powyżej mniej więcej 100 kelwinów aż do temperatury pokojowej. Ta linia związana jest z rekombinacją naładowanych ekscytonów, w związku z tym interpretujemy tę linię dominującą w niskiej temperaturze, która tutaj później zanika, jako świecenie ekscytonów zlokalizowanych na defektach. Ale to są pewne szczególne defekty, ponieważ jeśli skupimy się jednak laserem, jeśli skupimy laser przy pomocy obiektywu mikroskopowego do bardzo małej plamki, w takim obszarze, gdzie tych nanopłatków jest mało, to takie gaussowskie z grubsza widmo rozpada się na wiele takich wąskich linii, które w czasie są niestabilne, wykazują takie wędrowanie spektralne. W związku z tym na podstawie takiego eksperymentu podejrzewamy, że te centra są podobne do kropek kwantowych, które zachowują się bardzo, bardzo podobnie. Również szerokość spektralna tych linii jest znacznie mniejsza niż szerokość spektralna ekscytonów takich dwuwymiarowych w płatkach. Takie stany były badane również w monowarstwach z dwuselenku wolframu. One również wykazywały takie właśnie wędrowanie spektralne. Szerokości linii były wąskie, wprawdzie mniej więcej rząd wielkości węższe niż te, które my obserwujemy, i pokazano, że takie stany w WSE2 potrafią emitować pojedyncze fotony, co świadczy o zerowymiarowej gęstości stanów, która w nich determinuje właściwości elektronów emitowanych, ekscytonów i emitowanych fotonów. G-czynnik zmierzony dla tych quasi-zerowymiarowych stanów wynosił znacznie więcej, prawie 9. W związku z tym, żeby się przekonać, czy nasze stany są podobne, zmierzyliśmy również rozszczepienie takiego zespołu, znaczy piku luminescencji z zespołu płatków i dostaliśmy G-czynnik równy mniej więcej 9,3, z czego wnioskujemy, że te nasze że stany emitujące w niskiej temperaturze w takich płatkach eksfoliowanych w cieczy zachowują się tak jak te quasi-zerowymiarowe kwantowe emitery. Aby udowodnić, że one rzeczywiście nimi są, powinniśmy wykonać taki pomiar korelacji fotonowych, co nie jest takie proste na tych materiałach, ale być może to jeszcze zrobimy. Tyle chciałem Państwu powiedzieć. Zapraszam do plakatu. Jeśli są wśród Państwa teoretycy, którzy by chcieli się z nami takimi rzeczami zajmować, to mamy gotowy zestaw pytań, które możemy w każdej chwili postawić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jedno bardzo krótkie, szybkie pytanie. Jeśli ktoś ma, to proszę o zadanie. Pan profesor Gałązka.
Ja mam pytanie do profesora Karczewskiego. Mianowicie, jeśli ten mechanizm wpływu tego ferromagnetyka jest przez fonony akustyczne, czy w ogóle przez fonony, to powinno to być silnie zależne od temperatury, ponieważ ilość fononów zmienia się z temperaturą. W niskich temperaturach praktycznie nie ma fononów. Prawda? Oczywiście poniżej temperatury Curie dla tego kobaltu. I czy to, że tak powiem, jakoś się potwierdza?
Ja pokazywałem zależność od temperatury w pewnym momencie, już nie wiem, gdzie ona tam jest, i to jest dosyć silna zależność od temperatury, także to w pewnym sensie się potwierdza, aczkolwiek nie jest to tak, że w niskich temperaturach to zanika do zera.
Dobrze. To dziękuję bardzo i przechodzimy do następnego oddziału tym razem, oddział drugi. Również będą dwa wykłady, dwie prezentacje. Pierwsza prezentacja dr Michał Ławniczak. Czy jesteśmy w stanie uzyskać informacje o zgubionych poziomach energetycznych?